Goal kick there. And now Corpus Christi with a golden opportunity right in front. Shot save made by Szemik! Way. Long one heading right back toward that goal box. One-on-one shot save made by Szemik. Rebound.
Witajcie na moim kanale. Dzisiaj moją rozmówczynią jest piłkarka F C Nantes, dru-, drugiej, drugiego poziomu rozgrywkowego we Francji, także reprezentantka Polski w piłce nożnej kobiet, Kinga Szemik. Cześć.
Cześć, cześć, witam, dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry, to jako, że jesteś, twój pierwszy kobiecy klub to był L K S Bory Pietrzykowice, Pietrzykowice, za to kobiecy pierwszy to Mitech Żywiec, to może opowiedz nam o swoich pierwszych momentach z piłką nożną.
E, no cóż, ja tak naprawdę zaczęłam grać w piłkę, odkąd gdzieś tam już nauczyłam się chodzić i biegałam, bo grałam razem z braćmi. E, I dlatego też pierwszy klub, e, do którego się zapisałam, był klubem męskim, bo wtedy grał, ale już na była to dla mnie gdzieś tam jedyna opcja na tamten moment grania w piłkę i rozwoju. Więc, więc zaczęłam grać z chłopakami, no i grałam kilka lat właśnie tam w trampkarzach i później przeniosłam się do Mitechu Żywiec.
W poprze-, w poprzednim sezonie T S Mitech Żywiec, twój pierwszy kobiecy klub, upadł i teraz gra w czwartej lidze kobiet. Co sądzisz o zarządzaniu w tym klubie w poprzednim sezonie i jego upadku?
E, to znaczy, nie wiem, czy jestem odpowiednią osobą, żeby się wypowiadać na temat zarządzania, bo wiadomo, że ja jestem od grania, a nie od gdzieś tam komentowania takich rzeczy. Jednak wydaje mi się, że e, dziewczyny no, na pewno dały z siebie wszystko, tak? Tam było seria niefortunnych, niefortunnych zdarzeń, było wiadomo, że e, kontuzje, niekontuzje, zmiany trenerskie e, też. Jeśli chodzi o Żywiec jako lokalizację, to nie jest najłatwiejsze miejsce do rekrutowania zawodniczek, bo no gdzieś tam, jeśli chodzi o możliwości pozyskania pracy i tak dalej, no to no jest ciężko, więc y, rekrutacja zawodniczek y, jest ciężka y, na pewno dla sztabu i zawsze tak było, bo y, gdzieś tam ja pamiętam ze swojej perspektywy, jako osoba, która wychowała się w Żywcu i w Pietrzykowicach, no ale wiadomo, w Żywcu było od razu obok. Sama dla siebie nie widziałam perspektyw na to, żeby, żeby się rozwijać na dłuższą metę, więc patrząc gdzieś tam z perspektywy czasu, jeśli miałabym być piłkarką, która grała w jakimś większym klubie w Polsce, przejść do Żywca, klub jest jedną, jedną rzeczą, ale wiadomo, że w Polsce piłka nie jest na poziomie profesjonalnym i nie tylko z niej się utrzymują zawodniczki, bo głównie utrzymują się z pracy, którą wykonują na co dzień. <clears throat> Więc to na pewno było bardzo ciężkie dla Mitechu i, i to na pewno w dużej mierze przyczyniło się ku temu, że, że tak losy się potoczyły.
A myślisz, że ten klub ma jeszcze szansę na wrócenie do Ekstraligi na przykład za dziesięć lat?
Myślę, że na pewno. Myślę, że na pewno z tego względu, że bardzo dużo kobiecych drużyn i dziewczęcych zaczęło się rozwijać na terenie Żywca, Podbeskidzia, Śląska ogólnie, no Polski to tym bardziej, tak, ale mówimy teraz gdzieś tam z perspektywy Mitechu. I ta selekcja jest, więc ja myślę, że jak najbardziej, jeśli tylko dziewczyny będą kontynuować granie i, i klub skupi, klub skupi, skupi się na tym, żeby te starsze zawodniczki gdzieś tam pokazywały drogę tym młodszym i żeby one nabierały doświadczenia, to myślę, że jak najbardziej, tu raczej, tu raczej nic nie stoi na przeszkodzie.
To teraz może przejdziemy do Mistrzostw Europy U siedemnaście, gdzie zdobyliście złoty medal. Z kadrą do lat siedemnastu awansowaliście na Mistrzostwa Europy, tam graliście w półfinale z Belgią. Czy mogłabyś nam coś opowiedzieć o tym spotkaniu?
No, ogólnie ten turniej był, znaczy to już było trochę lat temu, ale, ale gdzieś tam emocje i takie jakieś e, wspomnienia są, bo ogólnie ten turniej był bardzo emocjonalny dla nas. Wiadomo, że nikt e, nie sądził, że my tam w ogóle o cokolwiek możemy powalczyć, a wygraliśmy mistrzostwo, e, więc pamiętam ten mecz bardzo dobrze. E, pamiętam gol Kasi Konad i później resztę, jakie emocje właśnie gdzieś tam przy tym e, nam towarzyszyły, gdzieś tam pamiętam cały mecz i, i z tyłu głowy e, była taka myśl, że wygrywamy ten mecz o wejście gdzieś tam do finału, do finału Pucha-, Pucharu Mistrzostw Europy, tak? E, więc to było takie niedowierzanie do samego końca, gdzieś tam robiłyśmy coś, sami nie dowierzając gdzieś tam własnemu potencjałowi i tego, i tego, co robimy, więc to było takie bardzo fajne, bardzo fajne e, uczucie, bo nikt w nas nie wierzył tak naprawdę i miałyśmy tylko siebie i, i zagrałyśmy gdzieś tam dla siebie i dla Polski i wydaje mi się, że to potem miało takie, a nie inne rezultaty w wyniku tego meczu, no i następnego.
A uważasz, że był to dość duży skok dla piłki kobiecej rozwoju w Polsce?
Myślę, że na pewno było to impulsem do rozwoju, bo, bo zaczęło się dużo o tej piłce kobiecej mówić gdzieś tam w mediach społecznościowych, gdzieś tam ta piłka została zauważona, mimo tego, że to nie był jakiś duży okres czasu, ale wydaje mi się, że mimo wszystko było to impulsem do rozwoju na gdzieś tam skali kraju, ale też nas zawodniczek, bo, bo chyba same sobie udowodniłyśmy, że potrafimy, że można spełniać te marzenia, no i gdzieś tam część z nas poszła w to i, i dalej kontynuujemy grę w piłkę gdzieś tam w, w różnych zakątkach świata, tak? Czy tam Europy.
Z kadry mistrzowskiej do lat, z kadry mistrzowskiej do lat siedemnastu bardzo duża ilość zawodniczek gra teraz w reprezentacji Polski pierwszej. Czy uważasz, że jest to najlepsze pokolenie reprezentacji Polski kobiet?
E, to znaczy ciężko mi powiedzieć, czy to jest najlepsze pokolenie. Wydaje mi się, że tak jak powiedziałam, wygranie mistrzostwa y, było naszym impulsem do rozwoju i gdzieś tam popchnęło nas y, ku temu, żeby jeszcze więcej pracować, jeszcze więcej dawać z siebie i na pewno to też się przełożyło na to, że teraz tyle tych zawodniczek jest w tej pierwszej reprezentacji, bo tak jak mówię, no uwierzyłyśmy w swój potencjał i poszłyśmy za tym, więc, więc to, to według mnie miało bardzo duże znaczenie, bo, bo otworzyły się tam gdzieś tam jakieś drzwi przed nami, których wcześniej nie znałyśmy i, i, i dlatego tak to wygląda, a nie inaczej. Natomiast ciężko mi powiedzieć, czy to jest gdzieś tam najbardziej zdolna reprezentacja, czy tam roczniki, jakie mieliśmy, no bo gdzieś tam, no, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
Może teraz przejdziemy trochę do U S A. Jak, jaki jest według Ciebie stosunek kibiców do piłkarek w U S A?
E, to znaczy, to są takie, wydaje mi się, dwa światy, bo rozdzieliłabym to na piłkę klubową i na reprezentację. Z tego względu, że mimo tego, że piłka nożna kobiet w Stanach jest bardzo popularna, to ta popularność klubowej piłki do tej popularności reprezentacyjnej, tam jest ogromny przeskok. W zależności od klubów, tych, które grają w najwyższej lidze i jaki to jest klub, bo one się tam gdzieś tam różnią tym, jaką gdzieś tam mają rzeszę fanów. Ale na przykład jeśli chodzi o Houston Dash, no to tam nie było bardzo dużo fanów na, na meczach i tak dalej, tak? A wolę potem patrzeć na Portland i jest ogrom fanów, tak? Jeśli chodzi na
Czy na Orlando na przykład? Czy na przykład na Orlando?
Tak, czy na Orlando, tak. Ale, ale na przykład jak spojrzysz na reprezentację, to jest już zupełny odlot, bo tam wtedy właśnie to jest fajne, że ludzie jednak jednoczą się z tego względu, że no jest co oglądać, tak? Po pierwsze, po drugie wspierają i gdzieś tam nie ma, wydaje mi się, aż takiego podziału na to, że są mężczyźni i kobiety, też właśnie no z tego względu, że gdzieś tam zdobywają sukcesy i, i to jest takim motorem napędowym dla nich, że chce się ich iść i oglądać, tak? Ale tak jak mówię, ta piłka klubowa w Stanach nie jest aż tak popularna jak ta piłka reprezentacyjna.
W reprezenta- w reprezentacji debiutowałaś w spotkaniu przeciwko Estonii. Było, dla, było to dla Ciebie wielkie wyróżnienie?
O tak, na pewno. Ja uważam, że granie w reprezentacji, nawet samo powołanie i gdzieś tam możliwość bycia tam i obecności to jest największe wyróżnienie dla każdego sportowca, możliwość gdzieś tam reprezentowania kraju, bo to na co dzień trenujemy w klubach i po to poświęcamy bardzo dużo, żeby właśnie się tam znaleźć, więc ja pamiętam ten mecz i towarzyszyły gdzieś tam bardzo duże emocje, no bo jednak to jest pierwsza reprezentacja i każda z nas, czy tam zakładam każdy sportowiec, idąc przez te reprezentacje młodzieżowe, patrzy gdzieś tam naprzód i, i to jest właśnie to największe marzenie, żeby móc zagrać właśnie w takim meczu, więc jak najbardziej to jest, to jest ogromne gdzieś tam wyróżnienie i ogromny honor.
Czy uważasz, że piłka nożna kobiet w Polsce traktuje się już bardziej poważnie niż kiedyś?
Niż kiedyś na pewno, ale jednak i tak jeszcze bardzo, bardzo długa droga przed nami. Na pewno bardzo, bardzo się rozwinęła, patrzę nawet przez pryzmat tego, skąd ja jestem, jak ja zaczynałam grać w piłkę, gdzieś tam będąc, nie wiem, mając dziesięć lat, dwanaście, czternaście, to ja byłam, ja, ja znałam może dwie, trzy inne dziewczyny y, osobiście, y, oczywiście pomijając klub y, Mitek Żywiec, y, które gdzieś tam grały w piłkę. Natomiast na ten moment y, klub męski, w którym ja grałam z chłopakami L K S Bory Pietrzykowice, nawet ma swoją sekcję dziewczęcą. Tak widać, że te dziewczyny nawet na poziomie szkolnym grają w piłkę i, i tak jak mówię, ja patrzę z pre-, przez pryzmat, z perspektywy tego, gdzie ja mieszkam, przez pryzmat wioski, gdzie, gdzie mieszka pięć tysięcy ludzi, tak? Więc na pewno ten rozwój nastąpił, na pewno stała się bardziej popularna. I myślę, że ludzie, powoli zmienia się ta mentalność tego, że dziewczyna nie powinna grać w piłkę, bo to jest męski sport, że jednak um, gdzieś tam z biegiem czasu ci rodzice pozwalają tym dziewczynom grać w piłkę i, i właśnie to jest fajne, że to się zmienia i, i to na pewno przyniesie um, pozytywne skutki w przyszłości.
A myślisz, że P Z P N już to traktuje na poważnie, czy jednak jeszcze tak przez, przez palce?
Ja myślę, że ja myślę, że na poważnie, gdzieś tam ja mogę się na tyle wypowiedzieć, na ile gdzieś tam ja doświadczyłam gdzieś tam przebywania w reprezentacji, tak, że, że wydaje mi się, że na ten moment traktuję poważnie, jest, jest tam zapewnione wszystko, co tak naprawdę potrzebujemy i, i wydaje mi się, że właśnie doszliśmy do tego momentu, gdzie no możemy tylko się skupić na piłce i graniu, bo, bo całą resztę gdzieś tam mamy, tak?
Dobrze. Kolejne pytanie jest takie, czym jest dla Ciebie reprezentacja Polski?
No to już tak jak wcześniej powiedziałam, to najwyższy, najwyższy zaszczyt, największe wyróżnienie móc być w reprezentacji, móc grać z najlepszymi polskimi piłkarkami i reprezentować kraj, to największe marzenie.
dwudziestego trzeciego lutego roz-, y, zagracie mecz o wszystko z Hiszpanią, piętnastego lutego zaczynacie zgrupowanie. Czego możemy się spodziewać po tej reprezentacji w tym meczu?
Na pewno zostawienia serca na boisku i wszystkiego, co mamy. To tego jestem pewna, że wszystkie będą, wszystkie dziewczyny, cały sztab, no mamy jeden cel i, i na tym celu się skupiamy. Myślę, że, że na to zawsze gdzieś tam mamy wpływ na to, jak my podejdziemy mentalnie do tego meczu i, i wydaje mi się, że każda z nas właśnie ma tą świadomość i, i czego będzie można się spodziewać, to tego, że wyjdziemy i zostawimy tam serce i, i damy z siebie wszystko.
Czy uważasz, że jesteś następczynią pierwszej bramkarki w reprezentacji? Czy, czy możesz się uznać y, najbardziej perspektywiczną zawodniczką na bramce w polskiej reprezentacji?
Nie wiem, czy mogę się taką uznać. Na pewno to jest gdzieś tam mój cel i, i moje marzenie, żeby tą bramkarką pierwszą w przyszłości być. Natomiast są rzeczy, na które ja mam wpływ i są rzeczy, na które ja nie mam wpływu. Ja mam wpływ na to, jak trenuję na co dzień w klubie i na to, jaką pracę wykonuję, a gdzieś tam decyzje odnośnie tego, kto gra, kto nie gra, już są poza moją kontrolą, więc jakby na tym się nie skupiam. Skupiam się jedynie na swoim rozwoju i na tym, żeby gdzieś tam cały czas iść do przodu i myślę, że, że ciężka praca popłaca, więc trzeba gdzieś tam, wiadomo, uczyć się od dziewczyn, które są bardziej doświadczone i, i cały czas gdzieś tam podpatrywać, ale też trzeba gdzieś tam żyć tą myślą, że po coś to wszystko robię, tak, że, że, że właśnie chcę w jakimś momencie być pierwszą bramkarką reprezentacji i myślę, że, że każda dziewczyna ma taki cel, że to jest gdzieś tam najwyższy cel, tak. No ale tak jak mówię, tu właśnie trzeba być cierpliwym i tylko pracować i, i, i wiadomo, uczyć się od dziewczyn, które są bardziej doświadczone i, i na pewno taki moment w jakimś, w jakimś okresie kiedyś przyjdzie, dlatego trzeba być zawsze przygotowanym.
Studiowałeś psychologię w Stanach Zjednoczonych. Planujesz pracować w tym zawodzie po skończonej karierze?
Tak, to na pewno. Mm. Mam ci powiedzieć, co dokładnie chcę robić, czy po prostu?
No, możesz powiedzieć.
E, no to okej. Znaczy plan jest taki, że po mojej zakończonej karierze piłkarskiej e, planuję zrobić doktorat psychologii, e, prawdopodobnie z psychologii klinicznej, z tego względu, że chciałabym pracować e, przy gdzieś tam zdobywaniu wiedzy i teraz albo psychologii sportu, albo ogólnie w terapii, jeśli chodzi o substancje psychodeliczne i ich wykorzystywanie w terapii, bo wydaje mi się, że będzie to bardzo, jakby to powiedzieć, najbardziej efektywny sposób na to, żeby pomóc ludziom, tym bardziej, że no, żyjemy w czasach, gdzie gdzieś tam stres jest na porządku dziennym i, i wszystkie choroby psychosomatyczne i tak dalej gdzieś tam dotykają bardzo dużą część ludzi. I, i sama gdzieś tam po drodze będąc w Stanach spotkałam weteranów wojennych, którzy no, gdzieś tam mają myśli samobójcze i tak dalej, i tego typu rzeczy, więc uważam, że coś takiego jest bardzo potrzebne, żeby móc efektywnie pom- pomagać ludziom i, i gdzieś tam z takim przekonaniem żyję, że, że chcę właśnie pomagać ludziom, a że psychologia jest coś, czym się pasjonuję i co bardzo lubię, więc w takim kierunku zamierzam iść.
A powiedz nam, jak wygląda piłka nożna kobiet w Stanach Zjednoczonych?
E, ta uniwersytecka?
Tak.
E, no to jeśli chodzi o moje gdzieś tam odczucia, to na pewno całe podejście jest bardzo profesjonalne, jeśli chodzi o uczelnię. Niczego nam nigdy nie brakowało. E, bardzo gdzieś tam rozwinięty jest ten medyczny aspekt, co było dla mnie bardzo ważne, zanim tam wyjechałam, bo wcześniej miałam dwie kontuzje. E, I, i tak szczerze powiedziawszy, no to mimo tego, że ciężko czasem było gdzieś tam pogodzić sport z nauką, no bo jedno i drugie bardzo dużo wymaga gdzieś tam od ciebie, ale gdzieś tam dawało to trochę luzu psychicznego, że były osoby gdzieś tam z tej opieki medycznej, które gdzieś tam, na które zawsze mogłeś liczyć, tak? Więc, więc to był bardzo duży przeskok, jeśli chodzi o Polskę, bo, no bo wiadomo, że realia były trochę inne na tamten moment w Polsce i, i, i to właśnie bardzo gdzieś tam doceniałam, że miałam możliwość i mieć trenera bramkarzy i trenera przygotowania fizycznego i motorycznego i mieliśmy gdzieś tam możliwość do, na uniwersytecie do ludzi, którzy specjalizowali się czy w dietetyce, czy jeszcze innych różnych aspektach przygotowania fizycznego, czy tam mentalnego, tak? Tak samo z psychologią sportu. Więc, więc jeśli o to chodzi, no to dla mnie największym takim wow było właśnie gdzieś tam możliwość tego kontaktu z tymi wszystkimi ludźmi, którzy mogli ci pomóc w rozwoju pod aspektem sportowym, więc, e, więc to było bardzo fajne.
Miałaś propozycję od innych amerykańskich zespołów, na przykład z, z najwyższej klasy rozgrywkowej, gdy skończyłaś czwarty rok grania w, w University of Texas Rio Grande Valley?
E, to znaczy dostałam e, gdzieś tam, skontaktowało się ze mnie, skontaktowało się ze mną Orlando i Utah, e, chcieli, żebym przyjechała na testy po drafcie. E, natomiast no, e, no nie widziałam za bardzo sensu po dłuższej gdzieś tam rozmowie i z trenerem bramkarzy, bramkarek w, Orla- w Orlando i gdzieś tam e, z paroma innymi osobami, żeby tam jechać, z tego względu, że e, no po prostu nie wydawało mi się to dobrym krokiem dla mojego rozwoju, tak? E, tak jak już kiedyś wcześniej wspominałam, e, fajnie byłoby się znaleźć dla samego faktu w takim klubie, no jednak dla mojego rozwoju nie wydaje mi się, żeby to było dobre, e, bo gdzieś tam potrzebuję tej gry, potrzebuję ogrania, a e, znaleźć się w takiej lidze, gdzie na tak duży kraj jest ona tak mała i grają w niej prawie same reprezentantki seniorskie, seniorskie piłki, czy to ze Stanów, czy z Kanady, czy z innych, gdzieś tam Meksyku, Brazylii i tak dalej. No to bardzo ciężko jest wejść młodej zawodniczce do takiej, zawodniczce do takiej ligi i faktycznie, żeby dostała szansę, żeby grać. Więc no nie widziałam za bardzo sensu, tak. Wydaje mi się, że, że, że zrobiłam dobry krok przylatując tutaj, bo sama po sobie czuję, że, że się rozwijam, a to jest najważniejsze.
A co sądzisz o tym, że jak pierwsza liga we Francji grała, a druga liga we Francji nie grała? Co o tym sądzisz?
No to znaczy, no wiadomo, że czuję się, że to jest takie trochę nie fair, tak? Jednak z drugiej strony rozumiem pod względem gdzieś tam e, takim praktycznym, dlaczego tak jest, tak? Bo jeśli chodzi o pierwszą, pierwszą ligę we Francji, jest ona cało, w całości profesjonalna, jeśli chodzi o tą drugą, no to niestety nie, bo jest tutaj powiedzmy połowa klubów, których, przeciwko którymi, przeciwko którymi ja gram, tak? E, e, która jest profesjonalna i połowa nie. I tutaj właśnie jest taki problem, że na przykład mój klub jest w stanie e, finansowo wesprzeć zawodniczki i po prostu zawsze gdzieś tam e, czy mieć dostęp do tych testów, czy je robić częściej, czy rzadziej i nie ma takiego problemu. Natomiast y, są kluby, które nie mają takich zasobów, no i następuje, właśnie tutaj występuje problem, tak? No i dlatego cała liga niestety nie gra.
A jak się w ogóle gra we F C Nantes?
E, bardzo dobrze, mogę powiedzieć, że, że cieszę się, że tutaj trafiłam, bo i jeśli chodzi o sztab szkoleniowy, to jest bardzo profesjonalny i też jest to bardzo pozytywne środowisko, co, na co e, liczyłam. E, miałam nadzieję, że tak będzie, bo, bo uważam, że no, cała efektywność e, gdzieś tam treningów jest na dużo wyższym poziomie i, i można się dużo szybciej rozwinąć. E, no i dziewczyny też są bardzo miłe, mam wszystko, czego potrzebuję, cały czas się rozwijam, treningi są na wysokim poziomie, więc nic tylko się rozwijać.
No a miałaś propozycję od innych, na przykład z pierwszej ligi francuskiej klubów?
To znaczy przeplatały się jakieś, nie powiedziałabym, że oferty, tak, propozycje, bo one się pojawiły, jak ja jeszcze byłam na trzecim roku studiów i e, ja nawet tego nie brałam pod uwagę, żeby stamtąd wylecieć i wrócić do Europy, jak jeszcze nie skończyłam studiów, więc odzywały się do mnie e, pewne osoby i tak dalej, no ale nie widzę sensu się na tym rozdrabniać, no bo jednak to nawet nie były rozmowy, bo ja z góry powiedziałam, że nie jestem zainteresowana, tak.
A jak się żyje w ogóle w Nantes, tak na koniec pytając?
E, dobrze, tylko jednak do końca nie jestem w stanie zasmakować tego życia z tego względu, że jesteśmy w lockdownie. E, I tak naprawdę przez naszą sytuację wirusową na świecie i w Europie, no to jest bardzo ograniczone to, co możemy robić i jak w ogóle funkcjonować. Ale jeśli chodzi o miasto, jest bardzo ładne, jest bardzo dużo takich naturalnych miejsc, bardzo dużo ścieżek rowerowych, parków i tak dalej. Do oceanu mam gdzieś tam godzinę jazdy, więc, więc bardzo gdzieś tam e, podoba mi się tak. E, wydaje mi się, że to jest bardzo fajne, fajne miejsce, żeby przyjechać, odwiedzić też i zobaczyć, jak to wygląda.
To na koniec, czy miałaś takiego bramkarkę, bądź bramkarza, bądź innego zawodnika w dzieciństwie, którego szłaś, próbowałaś, szłaś drogą?
To znaczy na pewno jak e, byłam gdzieś tam bardzo, bardzo młoda, no to, to była Hope Solo, jeśli chodzi o kobiety. E, jak byłam też bardzo mała, no to na pewno Iker Casillas. E, nie powiedziałabym, że wzorowałam się na nich, ale na pewno to było gdzieś tam przykłady dla mnie osób, które, na które gdzieś tam się patrzyło, tak, i się podziwiało. Z biegiem czasu te autorytety zawsze się zmieniają i później masz nie już jednego bramkarza, którego podziwiasz, tylko bardzo wielu i każdego podziwiasz za, za coś innego i, i podpatrujesz, jak robić coś lepiej tak jak oni, tak, więc tak jak mówię, z biegiem czasu to się trochę zmienia, ale na pewno na początku to była Hope i Iker.
No to dziękuję Ci za przeprowadzony wywiad, także życzę Wam powodzenia z Hiszpanią. Więc dziękuję Ci za wywiad. Moim rozmówczynią była Kinga Szemik, dziękuję Ci za wywiad, cześć.
Dziękuję, do widzenia.